A dzisiaj w naszym studiu Katarzyna Szymala, współorganizatorka Cross Country, motocykli klasycznych i zabytkowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Kasia jest z nami dzisiaj w pięknej firmowej, można powiedzieć, koszulce, czyli tutaj promujemy cross country motocykli zabytkowych i klasycznych. To wydarzenie już startuje w najbliższy piątek. Będzie to dziesiąta jego edycja. No dziesięć lat to już jest kawałek czasu i piękny jubileusz.
Tak, to już dziesiąta edycja. Oczywiście też była przerwa niestety na COVID, bo wtedy nie mogliśmy organizować, ale to już jest dziesiąty raz, kiedy e, udaje nam się to zrobić. W tym roku zaczynamy w piątek dwudziestego drugiego sierpnia w miejscowości Kawęczyn, to jest gmina Teresin. E, lokalizacja jest blisko cmentarza ewangelickiego, takiego odrestaurowanego. I tam zapraszamy, będą znaki, żeby było łatwiej dojechać. Oczywiście też na stronie naszego wydarzenia na Facebooku jest tak zwana szpilka, czyli lokalizacja, żeby mógł każdy trafić.
Już wiemy, że będzie to dwudniowe, tak, wydarzenie?
Będziemy tam od piątku do niedzieli nawet. Niedziela to już jest dzień, kiedy po prostu się żegnamy, sprzątamy to miejsce, bo musimy je zostawić w takim stanie, jakim zastaliśmy.
To jak wygląda program?
Zaczynamy, tak jak wspomniałyśmy, w piątek. Biuro będzie otwarte już od godziny czternastej, więc można do nas przyjeżdżać. Na godzinę osiemnastą mamy zaplanowane spotkanie z Tomkiem Kuśnierzem i Sebastianem Szymaniakiem, czyli z twórcami polskiego współczesnego silnika motocyklowego O H R V dwa. Będzie można zobaczyć te motocykle, będzie można porozmawiać z panami o tym, co stworzyli. Będzie można już też oglądać i testować tor, rozkładać namioty i spędzać z nami ten wieczór razem.
To w piątek.
To w piątek. A w sobotę zaczynamy od rana. Biuro będzie od ósmej rano, od, od ósmej rano otwarte. Potem mamy o godzinie dziesiątej odbiór techniczny, o jedenastej odprawę, od dwunastej zaczynają się biegi i w tym roku nowość będzie pierwszy bieg dla dzieci. Jest to Hobby Motors, czyli bieg z kierownicą. To jest konkurencja dla dzieci albo dla osób, które czują nadal się dziećmi. A potem już wracamy do standardowych klas, które mieliśmy do tej pory, czyli z podziałem na pojemności, na roczniki motocykli. Będą motocykle zabytkowe, będą motocykle klasyczne, będą motocykle z koszami i to wszystko będzie się działo do około godziny siedemnastej. Potem wręczenie nagród, podziękowania i wspólna zabawa przy ognisku do rana.
Hobby Motors, to tak ciekawie brzmi, czy wy jesteście prekursorem tej dziedziny sportu, czy już to gdzieś kiedyś widzieliście? No bo to też kojarzy się z tym hobby horsingiem.
Tak, mam wrażenie, że jesteśmy prekursorami, a dokładnie prekursorem jest Krzysztof Pazura, który w zeszłym roku, jeden z naszych tutaj członków naszego stowarzyszenia, zapoczątkował tę zabawę i to nas zainspirowało do tego, żeby też móc zrobić coś dla dzieci, które przyjeżdżają często z rodzicami i przygotować dla nich konkurencję.
To dużo macie tych kierownic? Czy każdy ma mieć ze sobą?
Zasada jest taka, że każdy może przywieźć swoją, przygotować ją, ozdobić jak chce, ale mamy też przygotowane w zapasie kierownice dla osób, które nie miały możliwości zabrać ze sobą.
Ile biegów zaplanowano? Jakie klasy to będą?
Mhm. Mamy aż dziesięć klas, bo to są, tak jak powiedziałam, w zależności od pojemności roczników. Mamy motocykle zabytkowe do pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Potem mamy podziały na pojemności od dwustu pięćdziesięciu i poniżej dwustu pięćdziesięciu. Dalej dzielimy to na zabytki, na motocykle klasyczne. Mamy też klasę zabytkowych motocykli cross enduro. Dodatkowo w tym roku mamy również klasę Open, w której podkreślamy motocykle z grupy Dakar Legends. No i oczywiście chyba jeden z najbardziej spektakularnych biegów, czyli bieg motocykli z koszem. Jest to ostatni bieg, ponieważ do tego biegu musimy trochę inaczej przygotować tor, przepiąć go, żeby był bardziej bezpieczny dla motocykli właśnie z wózkami bocznymi.
A gdyby ktoś, kto nas słucha, chciał dołączyć jeszcze do cross country jako czynny uczestnik, to czy jest taka szansa, czy już raczej nie?
Na tę chwilę mamy zarezerwowane wszystkie numery. Mówię zarezerwowane, ponieważ jakby to też w ostatniej chwili się dowiemy tak naprawdę, czy na przykład wszyscy przyjechali, ale jakby powiedziałabym tak, trzeba się dowiadywać, bo jest jeszcze szansa, że ktoś nie dojedzie, że zwolni się jakieś miejsce i wtedy będzie można wystartować, ale na tę chwilę wszystkie numery są zarezerwowane. A w tym roku i tak mamy zwiększoną ilość y, tych numerów.
Motocykle klasyczne. Jakie to są motocykle?
Motocykle klasyczne określamy tutaj motocykle, które są e, współczesne rocznikiem produkcji, ale nadal mają taką linię klasyczną. E, I tutaj na przykład reprezentantami tej klasy poniżej dwustu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych w motocyklach klasycznych jest bardzo często motocykl e, Suzuki Gen albo Yamaha S R dwieście pięćdziesiąt. E, Tych mamy kilka tutaj właśnie w tych biegach, ale w motocyklach klasycznych powyżej dwustu pięćdziesięciu na przykład są Royal Enfieldy współczesne. Teraz coraz bardziej popularne na polskich drogach. I to tak wygląda u nas, że to są przedstawiciele tych, tych klas akurat.
A jeżeli chodzi o takie inne perełki, które szczególnie mogłaby tutaj pani wymienić, żeby nasi słuchacze mogli mieć jakiś ogląd, co tam się pojawiło u was, to co by to było?
No to, to mojemu sercu oczywiście najbliższe są Junaki i tutaj mamy aż dziewięciu reprezentantów tej klasy, ale też na przykład, bo wyłączyliśmy Junaki z, z klasy motocykli zabytkowych, z tego względu, że mamy bardzo dużo właśnie chętnych samych Junaków, więc dodatkowo robimy tą klasę Junaki, ale robimy też motocykle zabytkowe powyżej dwustu pięćdziesięciu i ta ciekawostka i też dla mnie bardzo, bardzo fajna rzecz, będą trzy Harley'e. To są roczniki około siedemdziesiątego, siedemdziesiątego piątego roku, więc, a znam zawodników, którzy startują, więc to będzie naprawdę też widowiskowa i piękna, piękna, piękny bieg, więc zapraszam do oglądania. Ale też na przykład co do tych ma- małych pojemności, to też w większości osób znane i gdzieś tam widziane albo z lat młodości osoby kojarzą e, motorynki. Tutaj jest dużo, mamy aż siedem zgłoszeń, to jest dużo, to jest pierwszy bieg, który będzie, to będzie drugi bieg tak naprawdę, bo pierwszy będzie, będzie dzieci, potem będzie właśnie bieg tych motorynek. To też jest bardzo ciekawa rzecz i uważam, że Żeby takim motocyklem malutkim, na takich małych kołach jechać w takim terenie, to naprawdę to już jest wyczyn i najbardziej podziwiam. Ale też na przykład duże motocykle, ciężkie, jak Tenery czy, czy, czy Afryki, no to też jest to ciężki motocykl, gdzie już właściciel musi mieć trochę wiedzy i umiejętności, żeby poradzić sobie w takim terenie, a takie też do nas przyjeżdżają. No i tak jak wspomniałam, najbardziej spektakularne motocykle, czyli bieg najbardziej spektakularny, czyli motocykle z wózkiem bocznym. I tu na przykład z wyjątkowych motocykli, no to jest Sahara, to jest unikatowy motocykl, ale też jest Junak z koszem, też są motocykle produkcji radzieckiej tak zwanej z koszami, ale też jest przypadek współczesnego motocykla, czy nawet chyba dwóch współczesnych motocykli, gdzie po prostu do, dołożone są te mm, wózki boczne. No i tak jak mówię, to będzie bardzo ciekawy bieg do oglądania nawet dla osób, które na co dzień nie interesują się motocyklami.
A to tak z obciążeniem będą jechać ci kierowcy z koszami, czy bez?
Tak, y, mogą, jeżeli startują z koszami, mogą mieć osobę, która będzie z nimi siedziała w koszu i to jest dla bezpieczeństwa tak naprawdę wszystkich, bo wtedy łatwiej ten motocykl się prowadzi. Jest to bezpieczniejsze i lepsze dla nich.
No proszę. O tym bezpieczeństwie to jeszcze bym chwilkę chciała porozmawiać, bo wiem, że wy bardzo mocno podkreślacie, że chcielibyście, żeby wszyscy uczestnicy byli bezpieczni. Tutaj też stąd takie sprawdzanie sprzętu przed startem.
Tak, dla nas bezpieczeństwo jest jakby najważniejsze w tej całej imprezie. Mamy odbiór techniczny, czyli sprawdzane są wszystkie motocykle pod kątem tego, czy spełniają wymogi, czy są bezpieczne, czy są dobrze przygotowane, czy są sprawne. Dopiero wtedy możemy dopuścić taki motocykl do startu, ale mamy też zawsze karetkę, mamy też, jest z nami straż pożarna, wszyscy zawodnicy są ubezpieczeni, więc jakby to wszystko staramy się robić, żeby było jak najbardziej odpowiednie i dobrze przygotowane, bo tak naprawdę ideą naszej imprezy jest to, żeby te osoby mogły mm, trenować jazdę tymi motocyklami w terenie trudnym, gdzie normalnie nie mają możliwości takiej jazdy. To jest jakby, to nam przyświeca przy, przy organizacji tej imprezy. Nie ma takiej imprezy dla, dla tego rodzaju motocykli w Polsce. U nas jest ta rzecz, że właśnie wyłączamy krosy współczesne, bo dla współczesnych krosów jest dużo imprez. A my chcemy dać możliwość treningu i podciągania swoich umiejętności dla osób, które jeżdżą zupełnie innymi motocyklami, ale mają taką chęć i potrzebę. Więc to jest jakby, to przyświeca naszej imprezie.
Podczas wydarzenia będzie też wątek charytatywny.
Tak, będzie wątek charytatywny, będziemy zbierać pieniądze dla Gosi, e, mieszkanki naszej gminy Teresin. E, to jest dla nas też bardzo ważna rzecz, bo chcemy ją wesprzeć e, ile tylko się da, więc będziemy prosić wszystkich o, o, o każdy grosz e, przy tej zbiórce.
No i też co ważne, będzie co pojeść. Tutaj koła gospodyń wiejskich będą królować.
Tak, w tym roku trzy koła gospodyń wiejskich, e, cała gama różnych e, produktów przygotowanych przez nich, więc zapraszam, to będzie na pewno uczta. Dwa koła już były z nami w zeszłym roku i wszyscy bardzo chwalili i, i, i e, wszystko się udało e, spróbować i mówili, że było bardzo dobre jedzenie, także w tym roku trzecie nowość, e, trzecie koło, ale myślę, że też będzie świetnie, więc zapraszam chociażby na spróbowanie smakołyków.
Co jest w tym kurzu, w tym ryku silników takiego, że co roku podejmuje pani ten niemały, jak myślę, trud i organizuje to wydarzenie jako przecież kobieta?
Um, to jest dobre pytanie, na które trudno odpowiedzieć bardzo krótko. Jest to po prostu impreza, która no jest w jakiś sposób unikatowa, bo nie ma drugiej takiej. I daje dużo przyjemności, tak naprawdę mi daje dużo przyjemności patrzenie na radość tych ludzi. I to chyba najbardziej mnie nakręca do tego, żeby to robić po raz kolejny. Naprawdę wierzę też w to, że tutaj jest możliwość tego, że mogą podtrenować, mogą zrobić coś, czego nie ma możliwości zrobić w innym miejscu. Więc te wszystkie razem rzeczy powodują, że nadal mi się chce to robić i organizować. No i jest to dla mnie wielką radością.
Tym bardziej, że są osoby, które wspierają panią w działaniach.
Tak, i to są osoby, tu chodzi też o wsparcie nie tylko materialne, bo też osoby prywatne nam przekazują darowizny na to, żebyśmy mogli zorganizować tą imprezę, bo to naprawdę jest bardzo duży koszt, jeżeli chodzi o przygotowanie, zorganizowanie, bo to i ten profesjonalny pomiar czasu, czyli chronometraż i zabezpieczenie medyczne i wszystkie inne rzeczy, które tutaj przygotowujemy. Ale są osoby, które albo nas właśnie wspierają z prywatnych swoich pieniędzy, albo są osoby, które nas jakimiś um, podarunkami wspierają, przekazują swoje prywatne zasoby na, na, na prezenty, na nagrody. E, są osoby, które nas po prostu wspierają dobrym słowem, albo dobrym pomysłem, albo tym, że poświęcają swój czas i przyjeżdżają już w piątek i razem z nami budują tor. E, czy są z nami cały dzień w sobotę. Moje dziewczyny z biura zawodów, e, no to, to, to są kobiety, które na co dzień nie interesują się motocyklami, a poświęcają ten czas, żeby się udało tą imprezę lepiej zorganizować.
I tutaj musimy już postawić kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że w naszym studiu była Katarzyna Szymala, współorganizatorka Cross Country motocykli klasycznych i zabytkowych. Dziękuję.
Dziękuję.